Siemka.
Siemka. <laughs> Siemanko, ja jestem TeamMark.pl, ze mną dzisiaj jest.
Kwapis.
I zagramy sobie dzisiaj na serwerze Skyblock i PvP i różne tam jakieś atrakcje. Dziś odwiedzimy wyspę Domin Kwapisa. Będzie to wyspa nasza, będziemy kręcić na tej wyspie serię, będziemy budować i będziemy sadzić nasiona, wszystko będziemy robić. Będzie...
A! Spadłem.
Zajebiście.
Dobra.
Dobra, zaczynamy. Jeb, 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 jeb.
Ej, ja tak krzyczę, a oni wszyscy śpią. No nie, zaraz będę miał 8, dobra. Ty, to nagrywamy to po 15 minut, co nie? No dobra, ty tam tłumacz.
Tak.
Ty tam tłumacz.
Czekaj, czekaj.
Ty, to ja mam pomysł. Wytłumacz im, po ile to jest minut, jaka jest to seria, kiedy to będziemy to wrzucać, co tam się u nas dzieje, a ja mam ze dwóch i minuta, max.
Weź tam. Boże, ja się krępuję normalnie. Dobra, a więc to będzie tak. Będziemy nagrywać 15-minutowe serie. Będziemy nagrywać 15-minutowe odcinki z serii 15 minut Minecrafta.
Dobra, ty, jednak dalej śpią, dobra, mów.
Będziemy nagrywać serię 15 minut Minecrafta. Będą to serie podzielone na sezony. W jednym sezonie będzie około 15 odcinków, 15-20 max. Podzielimy te... No będziemy po prostu budować, będą różne przygody. W jednym odcinku będziemy na Skyblocku, w drugim będziemy nagrywać PvP, w drugim będziemy zdobywać surowce, w trzecim będziemy expić, Boże, i tak będziemy robić wszystko, wszystko, wszystko.
No.
No i to by było chyba tyle.
Trochę zrobiliśmy już przed odcinkami.
No. To chyba wypadałoby od nowa wyspa, ale dobra, co z tym.
No ale nie ma już, ja już nie chcę tego niszczyć, bo fajnie mi wyszło. Tak, mi, nie tobie.
Cicho, ja tam zbudowałem ten. No wiesz, no trawę posadziłem, cicho.
To coś, o to coś.
Trawę posadziłem.
No, też coś.
Kurde, znowu się noc robi.
Ty, nie gadaj, że rozwaliłeś tamto.
Nic nie rozwaliłem.
Ale teraz, no przesadziłeś.
Ale co rozwaliłem?
Ej, tutaj było takie drzewko posadzone.
No bo ja potrzebowałem drzewa.
A to było tego Dawida. To właśnie on jest z nami na wyspie. A możliwe, że nagramy jakiś odcinek z takim moim kolegą, ma ten na Minecrafcie Soullook, ponieważ
Ponieważ nie stać go na lepszą nazwę.
no, nie wiem, dlaczego ma taką nie mam, nie wiem dlaczego ma taką.
No i dalej drzewa mi brakuje. Ty, żal, położyłem nie.
Napisz ukośnik heal.
Ja.
Heal, ukośnik heal, ukośnik heal.
Leczony.
Ty, znowu potrzebuję zasadzić drzewka.
Odwróć się.
O Jezus Maria.
<laughs>
Co za ty.
A, ej, bo ja tu spadłem, takie lagi są, że...
Nie, właśnie ty masz jakieś lagi, ja nie mam. O, jest sadzonka.
Ja mam lagi, bo ja nie wiem, ja jak zaczynam nagrywanie, to zawsze mi laguje.
Masz słaby komputer. Ja mam stałe 30 FPS-ów.
No bo na stacjonarnym ogólnie powinieneś nagrywać, słyszałem.
Znaczy 30, 60 FPS-ów mam, czyli w sumie płynnie.
Ja mam też jakieś 30, 20, 30, 20, tak, ale nie, ale co jakiś czas mi spada do 15, czegoś tak.
Trzy sadzonki mam. Nie, mi się trzyma cały czas 60.
Czy nic. Czy ja sprawdzę miejsce. Dobra, mamy tam, gdzie byliśmy.
Chyba że mi ktoś coś wyśle na Skype'ie, to mi schodzi do 30.
No. Właśnie. Nie, ja jestem wyciszony na Skype.
Ty wiesz, ile mamy sadzonek już? Mamy 3 sadzonki. Weź tak nie napieprzaj w tą klawiaturę.
Ja nie.
Ale lagi. Się buguje drzewo. No ja cię... Dobra, to ja będę kosił te drzewo sam myślę.
Dobra. Tam mówiłeś wszystko, nie? Te 15 minut, seria.
Tak, tak.
O Jezu, nawalają.
Nie musisz nam zanudzać tym widzów. Ej, nie wiem jak ty o tym myślisz, ale ja myślę, żeby się przydało tu oświetlenie.
A. No, mówiłem to wtedy na tamtym nagraniu, które nie wyszło.
Cicho.
No właśnie.
Nie przypominaj tego.
Ja mam... Weź ten, ogarnij węgiel, a ja ogarnę patyki.
Ciekawe skąd.
Nie wiem, ja wiem skąd ogarnę patyki.
No ty!
Ty myślisz...
Cicho, ja... Nie, ja chcę patyki.
<laughs> Ja już mam przy sobie.
No ja też mam patyki.
Byłem pierwszy.
Mam 5 patyków. Nie no, weź ogarnij węgiel, bo ja nie wiem skąd. Ty wiem, przepalimy drzewo. Ej, masz dirtu?
Dirtu? Dirtu, mam 31 dirtu.
O daj, przyda się.
Dirtu! Masz jeden.
No dzięki, ale mi się przyda 31.
Masz dwa. Dobra, masz co. Ty masz to szkło, bo ja bym chciał dokończyć swoją budowlę.
Nie mam, w piecyku jest.
Dobra. Ile jego? Tyle to wiesz w sumie, że sobie są.
Ty, od kiedy nagrywamy?
Właśnie ile nagrywamy?
Chyba 6 minut, od 15 chyba. Nagrywamy do wpół do 12, nie?
Nie wiem. Ja tam czasu nie liczę.
Jezu. Bez kitu ja miałem liczyć. Dobra. No tak, do wpół do 12. Dobra. A, klipa! Klipa!
I don't creeper.
Klipa! Klipa! Dobra. Fajnie, że usunęli te. Fajnie, że usunęli wybuchy kliperów, żeby przynajmniej domku nam nie rozsadzi.
Dawaj, bo ja tu trzy drzewa posadziłem, bym spadł.
A do mnie te jakieś tam...
Daj mi mączkę, bo nie mam mączki. Ty masz mączkę albo kości? Ty masz kości, daj kości lepiej.
Ja ci dałem tą mączkę wtedy.
No, ale mam starszy mi. Czekaj, zaraz się potworki gdzieś pewnie zrespią. Szkieleta potrzebuję.
Przepraszam, że tak cały czas mam ZW, ale ja ogarniam te lagi. Trochę chyba pomogło teraz.
Ale cię...
Ty, ja chcę tu łóżko.
Gdzie?
Ty bez kitu, daj trochę drewna.
Tak, drewno.
O, ja mam, dobra, ja mam drewno.
Nie, bo to się przyda, nie! Nie koś tego.
Tak trochę. Dawaj tu zrobimy te takie łóżka sobie.
Nie, dzięki.
Czy ja ogarnę te łóżka.
Nie chcę z tobą spać. Wolę sam.
No, jest, dobra. Bez skojarzeń, człowieczku.
Co?
Co to się... Stanowisko
Cicho!
Snajjoy?
Zamknij się.
Snajjoy? <laughs> Co tam pisze?
<laughs> Zamknij się.
Co chodzi?
No pomyliłem się.
Snajjoy.
I nie chciałem się poprawiać już.
<laughs>
Ej, czy to jest normalne, że u nas...
Ej, to jak jutro idziemy na boisko, to ja to...
Czy to jest normalne, że u nas w domu latają nietoperze?
No nie. No bo oświetlić trzeba, mówiłem.
No to mówię, nie?
To ja nie... Masz jeszcze dwie pajęczynki.
Ty gdzie mój kill? Jest mój kill.
Ty... Ej, powinno być trochę tej pajęczyny tutaj na starcie.
Yeah, starczyło drzewka.
Masz jakąś pajęczynę czy coś?
Nie. Masz, daj te szkło, daj te szkło.
No weź, wełny potrzebuję.
Nie mam pańczyny.
To jest w skrzyni.
Ale zależy jakiej.
Ty, on, czekaj, weź napisz teraz, żeby ten, czy jest admin i poproś, aby mnie odmutował, bo ja tam chyba z rok temu, od roku już mam mutę. Za obrażanie dziewczyny admina chyba.
Ty, ciekawe gdzie, w jakiej skrzyni ty to masz.
A ja nie wiem, za co ja mam. Nie, to nie na tym serwie. Na tym też mam chyba mutę. Halo. Mam mutę.
Jest admin.
Ty jest Minecraft Polska, weź napisz. Ty właśnie, ej, ty na tym serwie ile jesteś?
Od wtedy, kiedy mi go dałeś. Gdzie ty masz Minecraft? Gdzie ty masz Minecraft?
Ej, no to ty to ten Minecraft Polska to jest Minecraft Polska, czy ten Minecraft Polska to jest jakiś gość, co się podrabia pod niego?
Podrabia się. Gdzie ty masz Minecraft Polska, ty?
No sobie zrób te i masz tam tak coś. Minecraft Polska, powitajcie nowego gracza Olciak na serwerze.
A, no to to jest ten.
Ej, dobra, no, ej, napisz teraz ten, proszę.
Ale to nie jest... To nie jest ten, to jest Minecraft i Polska, to nie jest gracz.
Aha. Aha.
Żal mi cię.
Jezu, nie ogarnąłem. Dobra, ej, napisz tak. Napisz adminie, proszę, abyś odmutował Dominika K1. Bo ma już mu to od roku, tak napisz. Napisz, że mam mu to od roku, to może się zlituje. A ja wiem, za co mam te.
Ło, wywaliło mnie, bo spamowałem. <laughs>
Prawda? Ej, a wiesz, dlaczego ja miałem mutę?
Ja muszę zrobić krótkie cięcie, bo moje hasło zobaczą. Robię cięcie. O, powróciłem. No po prostu wyłączasz i włączasz.
Ja nie ogarniam się.
Dobra, ten.
Aha, i później masz ten program do edytowania.
Nie, no i potem to sklejasz. No daj te szkło, bo nie ma w żadnej skrzyni.
No, on jest w tym.
No ciekawe gdzie.
Czekaj, zobaczę, czy jest. Jest w tym, w piecyku. Mówię.
Ja w ciebie nie wierzę.
No jak we mnie? To twoja wina.
Piecyku.
Odmutują mnie? Halo? Dobra, mniejsza. Ty, bo tak trochę mało robimy w tym odcinku.
Jezu, nie wierzę w to. Pokazałem swoje hasło.
Coś zrobiłeś. Dobra, będą ci wbijać chyba.
Pokazałem swoje hasło. Chyba.
To weź później to za ten.
Wiem.
Przy edycji zacieniujesz.
Zamazę to, spokojnie.
No właśnie. Ej, ale bez kitu. Trochę mało zrobiliśmy. Właściwie ty coś zrobiłeś, ale ja kompletnie nic. Ty jesteś niewidzialny, a już jesteś.
Patrz, starczy nam akurat. Jeszcze jedno nam zostało.
A fu. A w ciebie rzucam. A pa. Ej, daj.
Dobra, masz ten?
Gin. Gin, ścierwo. Gin. Gin. Ja wiem, jak...
Masz ten. Ty, jaki czas mamy?
Są. 3 minuty jeszcze.
Boże. 15 minuta.
Potrzebuję kości.
Nagrywamy całą noc chyba, co nie?
No.
Dobra. Mam strzały? Dobra, mam. LOL!
Jest kostek!
Ej.
A nie, to ty.
Ej, ogarniasz, że kiedyś było tak, że jak strzelałeś w siebie, to zadawałeś normalnie obrażenia tak jak na normalnym PvP, co nie?
No. A teraz tak nie ma.
A teraz oni to zanulowali.
Bo przyszłem ja.
Przyszedłem.
Przyszedłem. <laughs> Przyszedłem. Ej, fajnie to stąd wygląda, patrz. Jakbyśmy to fajnie obszklili.
No, trzeba taką pozycję.
Obszklili. Obszklili, Boże. Obszklili.
No to ja to chcę w szkło, ale ty nie chcesz mi dać szkła.
Masz! Tyle ja mam szkła, to masz. Tyle jest. O.
Ile masz?
1.
Mi co najmniej 6 by było potrzebne, wiesz?
6. No to tu masz.
Tak tak za mało.
Nie mamy tylko jeden piasek.
Nie, 6 tak tak za mało, dobra.
Ile masz hajsu?
Dużo mi... Ja nie mam już nic. Ja kiedyś miałem chyba z 10 tysięcy i z kolegą się złożyliśmy na mob spawnera. A teraz to zostało na jego wyspie.
Dobra, idę na ten. Idę na...
Dobra, chodź, ej, ej, żegnamy się.
Dobra. To my się żegnamy. Już po czasie.
Ej, no ale chodź.
Dobra, czekaj, chodź tu. Dobra. Dziękuję wam za obejrzenie. Ja zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Mam nadzieję, to był nasz pierwszy filmik z tej serii, także proszę was o wyrozumiałe ocenianie. Mamy nadzieję, że w następnych odcinkach będzie nas tu więcej, coraz więcej. Zapraszam chętnych do nagrywania naszych z nami filmów. Na pewno przyjmiemy no, do tej wyspy. Ale musimy mieć zaufanie.
Ja też chcę coś powiedzieć.
Co chcesz powiedzieć?
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i teraz ty.
No to cześć, kochani!
Na razie. Ciao!
Auto mam, a w nim silniki dwa. Gdy glina ściga mnie, odpalam drugi też.